Którą mi dajesz, nie jest fikcją ani bajką. Wolność, którą mam w tobie, jest prawdziwa. Wszystkie mury na drodze muszą ustąpić, bo wiara góry przenosi, ja wierzę w to, że będę tańczył przed Twoim tronem i oddam Tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust, o nie, żaden mur i żadna ściana, największa nawet tama, już nie zatrzyma mnie już. Będę tańczył przed Twoim tronem i oddam Tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust, o nie, żaden mur i żadna ściana, największa nawet tama, już nie zatrzyma mnie już. Większy, większy jest we mnie ten, który mnie umacnia, żaden Goliat nie może z nim równać się. Większy, większy jest we mnie ten.
Szczęść Boże. Mam na imię Ala i jestem z parafii Krzyża Świętego. Pozdrawiam wszystkich białych pątników, którzy się za nas modlą i bardzo serdecznie dziękujemy, bo wasza modlitwa uskrzydla nas i dzięki temu możemy iść na Jasną Górę przed tron naszej Matki. Ja już wędruję kolejny raz z Łomży i chciałam powiedzieć, że jeżeli ktoś chce przeżyć cudowne rekolekcje w drodze, to chętnie zapraszamy serdecznie na szlak, bo są to przepiękne rekolekcje, wyjątkowe, niepowtarzalne, każde są inne. Tylko wyrusz, bracie, siostro, i pójdź z nami. Szczęść Boże.
Który mnie umacnia, żaden Goliat nie może z nim równać się. Będę tańczył przed Twoim tronem i oddam Tobie chwałę. I nic Już nie zamknie mi ust, o nie, żaden mur i żadna ściana. Największa.
Pozdrawiamy wszystkich pielgrzymów Grupy Białej. Jesteśmy bardzo wdzięczni za modlitwę. Pomaga ona nam w trudnych chwilach <laughs> bardzo.
Pozdrawiamy nasze parafie, serdecznie dziękujemy za modlitwę, która pomaga nam właśnie dotrzeć na Jasną Górę. To już 11. dzień. Jest coraz bliżej, ale coraz ciężej, ale dzięki waszej modlitwie razem dajemy radę jakoś do naszej mamy.
A w szczególności pozdrawiam parafię Chrystusa Króla Wszechświata w Kolnie.
A ja Świętego Rocha w Lemanie.
Kochani, buziaczki przesyłamy.
Pozdrawiamy was serdecznie, Biała Grupa.
Jesteśmy zmordowane, ale szczęśliwe.
Do zobaczenia.
Chlebie najcichszy,
Szczęść Boże, z tej strony ksiądz Grzegorz Pędzich z parafii Krzyża Świętego w Łomży. Dziś za nami już 11. dzień naszego wspólnego pielgrzymowania. Właśnie skończyliśmy mszę świętą w parafii Kluczewsko. Teraz trwamy przed Jezusem na adoracji. Ten 11. dzień i ogólnie cały sens pielgrzymowania w jakimś sensie też gromadzi nas wokół Jezusa Miłosiernego, a wraz z Nim jest to piękne słowo związane przebaczenie. Dziś Piotr spytał się Jezusa, ile razy trzeba przebaczać. Dowiedział się, że ma przebaczać w nieskończoność. Pielgrzymka ma w sobie ten piękny urok, że tutaj my jako uczestnicy zmierzający do Madonny doświadczamy tego przebaczenia. To przebaczenie jest bardzo fajnie widoczne, szczególnie na końcu pielgrzymki, gdzie wielu kapłanów idzie w pojedynkę, w parze z drugą osobą, która korzysta z sakramentu pokuty i przebaczenia i może wreszcie w taki sposób bardzo rozbudowany, dłuższy i wolny doświadczyć mocy sakramentu pokuty i pojednania. Ze mną ksiądz Łukasz, który dzisiaj wielu pomógł doświadczyć tego Bożego przebaczenia, więc cieszymy się, że Jezus jest obecny pośród nas w tym sakramencie, że udziela nam swej łaski, że uwalnia nas od grzechów i nas prowadzi, więc zachęcamy Cię, drogi bracie, siostro, też serdecznie, jeśli tego potrzebujesz, nie bój się, Jezus czeka i przebacza.
Ja odpuszczam tobie grzechy.
A uwierz mi, że dzięki temu przebaczeniu idzie się lżej i fizycznie, i duchowo.
I psychicznie.
Pozdrawiamy serdecznie z Kluczewska, odpoczywamy i wy dalej módlcie się za nami, a ja pozdrawiam moją wspólnotę w Krzyżu Świętym. Wiem, że się codziennie gromadzicie, za co wam z serca serdecznie dziękuję. Szczęść Boże!
Chlebie najcichszy, Ukryj mnie w Twojej bieli, moją ciemność.